Aga Cross.
Nic nowego.
Nic się nie zmieniło.
Coś tam o karcie mówili, dotarło do ciebie?
Ta kamera nagrywa z dźwiękiem czy bez? A po co?
Jest ta niebieska karta
Strona.
Ty nie przyniosłaś.
Dobrze, bo ja mam w kieszeni. Mogę zgrać jeszcze jedną kartę?
Tak, jasne.
O, ładny kabel też mój mecz i Jagi.
Jak zgracie, no to nie ma problemu. Tylko tam się ustawię w kolejce, bo bateria nie widać, nie wytrzymała.
Ty masz laptopa, tak? Nie, nie mam klucza. A ja w sobotę jeszcze do Wioli i Włoska.
Nie widzę najmniejszego problemu.
Nie będziemy tam zostawać. Wiesz, ponieważ taka Irena później
Ale i tak wracałem z tego nie?
Tak, dlatego mówię, że wracamy po prostu, wiesz.
Tam teraz jakoś.
Wybierać to nie. <laughs> Nie. Wiesz, gdyby ja na łyso nawet jakbym się zrobił, to by mi nie pomogło. Halo? Co tam? A to Jacek? A teraz?
Wszystko chętnie.
No to chętnie, znaczy no, tym chętnie to bez przesady.
Musisz się nie pytać, ale też
Ja to usiadłem pewnie tu na...
masz bardzo dużo.
A wiesz dlaczego?
Gdzie siedziałeś?
Bo tu jest bardzo brudno, tu na krześle. O! Fucking shit. Perfekcyjnie pani domu to by tu zawału stał. Ale już nie było. O, w ogóle mam nowe wytyczne dla ciebie ze szkolenia, bo pewnie do ciebie nie dotarły.
No.
Pokazujesz offense. Nowość.
Nie to, że już jest tak, chyba.
Nie, już nie. W sensie z ręką. Najpierw faul.
Ja tak się zawsze staram. Tak na trzy gwizdki przeszli.
Tak? A nie, i max jeden. <laughs>
To kto tak powiedział, że masz jeden?
No haker.
Jeden tylko?
Jeden. Nawet nie może być raz, dwa, tylko musi być ewentualnie.
Ojej. Ja tak nie umiem, to się na trzy idę.
No. A, i z takich rzeczy bardziej kontrowersyjnych, troszeczkę sobie uzasadnienie?
A znasz nową sygnalizację?
Znam.
Znałeś?
Będzie podobno tak. Michał powiedział.
Nie, ale mi chodzi...
No ale że 16, 19, tak?
Tak.
No to Pietrak przecież ćwiczył, no.
No.
No. To było, ale nie, teraz nowa, wiesz, nowe dochodzi, takie podobno. Jeżeli jest jakoś w górze czy coś, będzie nowe ten. I to koniecznie po to, żeby sobie te punkty czasu dla siebie zdobywać. Rozumiesz? Bo kciuki nie zatrzymują zegara. A on sobie może lecieć. A ty tam wiesz.
No to z tego. Co tam jeszcze?
A w ogóle właśnie, co tam było na tym szkoleniu na początku, bo
A no wszystkie strefy po kolei omawialiśmy, jak tam się ustawiać. Szczególnie, że mamy problem z penetracją, tam było dużo. Mianowicie, że jak jesteś w pierwszej strefie i zawodnicy schodzą, to ty nie masz razem z nimi równolegle schodzić wzdłuż bocznej, tylko do osi. Czyli wychodzić do osi i szukać prześwitu między nimi. Wiesz, o co chodzi?
górą do osi?
Że jak on idzie tam, to ty nie masz iść z nimi, tylko masz wyjść, żeby szukać prześwitu, nie? Tak samo jak wchodzą tutaj na kosz, to też nie penetrujesz, tylko wychodzisz do środka i patrzysz, wiesz, za każdym razem prześwit. Najważniejsze jest prześwit dla nich. W każdej możliwej sytuacji. A, no i też jak tutaj z Erykiem, że to jest na przykład jest tak, tak, nie tak, broń Boże. W sensie, wiesz, żeby nie blokować tak, tylko tak koniecznie, to tylko sobie na przykład podtrzymuję tę rękę tak na przykład. To jest tak, a tu jest tak, nie? Żeby nie było tak.
A to też ostatnio to Pietrak ostatnio rozkminiał.
Co?
Co to jest w ogóle za
Oni często tak mają tak.
Tak.
I ogólnie o dynamikę chodziło, nie? W sensie, wiesz, tak nie zaliczasz, to są kroki i zaliczasz to bach, nie? Bach, żeby wyjść, albo na przykład jak jest offense, żeby to było takie, wiesz, tu i bach, nie? I wiesz, takie, że tak na pewniaka. I to out. Mniej więcej tak. A będę miał taki materiał do obejrzenia.
Poćwiczę na szkolnych na podstawówce.
Mhm.